Bună dimineața, czyli dzień dobry po rumuńsku. Dzisiaj chciałbym pokazać wszystkim, jak wygląda Stare Miasto. Znajdujemy się na, właśnie w Piața Unirii. Jest to taka dzielnica dosyć znana w Bukareszcie. Za mną są fontanny. Te fontanny obecnie nie działają, ponieważ jest aura zimowa. Wyłączane są te fontanny z końcem miesiąca października. Ponownie będą włączone w lecie. Na pewno zrobię o tym jakiś film. Czasem właśnie w lecie odbywają się tu pokazy tych fontan i wygląda to właśnie bardzo fajnie. Zawsze w weekendy, piątek, sobota, niedziela, w sezonie można zobaczyć piękny pokaz ze światłami tych fontan. Naprawdę będzie można podziwiać to, ale dopiero później, tak jak powiedziałem, w lecie. Za chwilę hmm, pójdziemy w kilka fajnych miejsc. Chciałem pokazać, jak wygląda Stare Miasto i mam nadzieję, że będzie Wam się podobało. Znajdujemy się właśnie przed katedrą Świętego Dymitra. Jest to najstarsza katedra w Bukareszcie. Niestety nie wejdziemy tam do środka teraz, żeby filmować, bo odbywa się tam msza, ale chciałem pokazać, jak wygląda z zewnątrz. A tutaj jest wejście do metra. Dzisiaj Wam nie pokażę metra, ponieważ nie mam za bardzo gdzie pojechać. Innym razem będę miał okazję, to pokażę, jak wygląda metro w Bukareszcie. Teraz znajdujemy się przed budynkiem sądu. To jest największy sąd w Bukareszcie.
Za mną znajduje się rzeka, która nazywa się Dâmbovița. E, za chwilę idziemy zobaczyć właśnie Stare Miasto. Chciałbym jeszcze zwrócić uwagę na jedną rzecz. Na taksówki, które są w Bukareszcie. Wszystkie są koloru żółtego. Wyglądają jak w Nowym Jorku. Jesteśmy właśnie w Starym Mieście. Idziemy zobaczyć, jak wygląda Stare Miasto. Jesteśmy przed Carturesti. To jest taka księgarnia, gdzie można kupić książki, również płyty muzyczne, różnego rodzaju pamiątki. Jest tam też kawiarnia. To wygląda coś jak polski Empik. Idziemy zobaczyć, jak to wygląda.
I proszę bardzo, Franz Kafka. Pamiętam, że była jakaś lektura w szkole, kiedy się uczyłem języka polskiego i właśnie jakaś była książka napisana przez Franza Kafkę, ale jaki to był tytuł, teraz sobie nie przypomnę. Ja tak stoję naprzeciwko tej książki, opowiadam tutaj, jaka to była lektura w szkole, a to była chyba ta książka, Franz Kafka Proces, tylko to jest w języku rumuńskim przetłumaczone i dlatego piszę procesul. Ale to, to była chyba ta książka, z tego co pamiętam. Jesteśmy na poziomie minus jeden. Tutaj chyba jakieś gry planszowe i nie tylko. Dużo fajnych rzeczy. Mały kącik muzyczny, płyty.
A tutaj znajduje się Narodowy Bank Rumunii. Tu natomiast są ruiny miasta pod ziemią. Trochę słabo będzie to pewnie widać, ale może uda się chociaż trochę pokazać. Jesteśmy właśnie na placu Universitate. To by było na tyle, jeśli chodzi o zwiedzanie dzisiaj Starego Miasta. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, dajcie łapkę w górę, włączcie subskrybowanie mojego kanału i zachęcam do oglądania następnych odcinków.